Dobra, dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. Wyruszamy sobie tutaj do Karlin i słuchajcie, ja sprawdziłem przed chwilą, bo to jest hit. To jest hit. W 20 minut ja pokonałem 120 troll championów. 20 minut, 120 troll championów. Także no to uważam, że do wynik naprawdę niezły. Chciałbym tu zobaczyć, ale tutaj no... Tu są na pewno zwykłe i niezwykłych raczej tu nie uświadczymy. Tu jest zejście w dół, nie, tu jest zejście w górę. Sprawdzimy, czy kolega miał rację. Bartku, sprawdzam cię. No tutaj jest całe gówno tych troll championów, ale dobra. Tutaj są rotwormy, no. Mordo, jak ty mnie oszukałeś, to jest normalnie, to jest... Nie. Jak mogłeś? How could you? Why? Why you did this to me? Bro. I thought we were friends. I thought we were friends. And you lied to me. So freaking badly. Ah. Nie ma żadnego troll championa, dobra. Nawet, ale dobra, questik jest. A the chest is empty, dobra, czyli robiliśmy już. Okej. Okej, wychodzimy. Nie ma co, wychodzimy, po prostu wychodzimy. Sorry. Sorry, zostałem oszukany. Chyba że tu. Ale no nie wydaje mi się. To jest jakiś... <laughs> Oh shit. Co to? Co to było? <laughs> Nie, I won't fucking test it. <laughs> O! O! Aż mi ciary przeszły. Dobra, wiecie co? Nie będziemy sobie tutaj psuć odcinka. Robię pauzę i widzimy się na miejscu. Odpauzowywujemy i jesteśmy. O, ładny locik.
Dobra, idziemy. Słuchajcie, no. No temat jest nieciekawy, bo zostałem oszukany. Chuja przysłowiowego zrobiony i tam nie ma w ogóle, no. Naprawdę to było niemiłe ze strony tego chuja. Chuja, już nie fiutka. Chuja. Jak on mógł zrobić to? <clears throat> Ja nie wiem. Oszukać tak i mnie zwieść. Ja nie wiem. No mogę tu przejść. No zostałem strasznie oszukany. Tak, tak mnie w bambuko zrobić. Nie fajnie. Nie będziemy się... Z jednym mniej będziemy się tłukli. No. Także tak. Jedziemy, lecimy, lecimy. Lecimy po prostu z tematem głównie. Główny nasz cel to troll championy, także resztę po prostu co musimy, to skillniemy, a co nie, to nie. No, także tak, będzie, będzie grubo. Nie no, naprawdę, tutaj pięknie, to jest naprawdę najlepszy spot, najlepszy. Najlepszy spot na troll championy. Powtarzam to i zapamiętajcie to sobie. To nie pod AB. To jest najlepszy spot. Tu się nie namęczycie, nie narobicie. Tu. Najmniejszy obszar. Najmniejszy obszar, naprawdę. A jest tych czempionów w cholerę. Także nie warto nigdzie indziej. Tutaj sobie zróbcie czarma na troll czempiony. No czekamy, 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 czekamy. Uderzenie, hit point. Pięknie.
Nie będziemy. Czy idziemy dalej? Jest tu jeszcze? Jest. Dobra. <clears throat> Pięknie. Po prostu pięknie. Tu jest pięknie. Zmunczowane. Zlęczowane. Kolejny troll champion. 287 było. Jak tu zaczęliśmy. Poróbmy matematyczne obliczenia. Była co? Trzecia minuta? Czwarta niech będzie. Czwarta. Więc tutaj idzie, proszę Państwa, 314, no to takich 25 na kółeczko. Kółeczko trwa ile? 5 minut. Niecałe, nawet nie, 3 minutki. No kurde, to jest piękny wynik. Naprawdę wspaniały wynik. Takiego można by się... No jest ekstra. Jest po prostu super. O, jest. No widzisz, już koniec, już koniec. Dobra, załatwiajmy te trolle też. No i dobra, tu na dół. Może nie warto w ten sposób. Okej, okej.
Nie, dobra, chyba wszystkie warto bić, bo to po prostu timery są. No takie. Takie se. Bo teraz załóżmy na kółku zrobiliśmy 10. Czy tam 11, nieważne. Mniej, znacząco mniej. A tak być nie powinno, więc powinno wszystko będziemy sobie łupać. Także na chillku. No hurry. No hurry. Hurricane. I będziemy jak hurricane. Będziemy tu dziabdziać powolusiu, ale na spokojnie i do przodu. Już mamy ile? Wiecie, co jest najgorsze? Ja będę chciał to zrobić jeszcze w tym odcinku. To jest to, że już jest 30, ale no 10 minut, no i takie. Okej, no seteczkę na pewno walniemy, ale nie, dobra, nie będziemy. Ja, wiecie, no zaraz, no, 80, no już zostało, no 70, no nie, no dobra, to ja to skończę. I odcinek będzie, nie, dobra. Dobra, kończymy albo, nie wiem, 30 minutka. A jak nie 30 minutka, no to po prostu... No dobra, 30 minutka. No bo nie, te co najmniej 400 chcę machnąć, żeby już mieć tę świadomość, tak, że została ostatnia setka i ta ostatnia setka będzie najprzyjemniejsza. Kolega wstał, ale no coś nie. Dupa cicho. Bo mnie oszukał bandyta. Jak on mógł tak mnie zrobić w balona? Okej, tu mamy Minomage'a. Tu mamy Troll Championka. Co ja jeszcze wybiłem? Ja resztę wybiłem? Nie ma? Bo ja nie zrespił się jeszcze. Dobra. Idziemy tam. I chyba tak. No.
Dobra, trzeba zapytać. Dlaczego? Dlaczego? Powiedz mi. Tell me why. Just tell me why. No. To było bardzo, bardzo niemiłe. Okej. Mamy kolejne tutaj stwory. Pięknie, pięknie. Zaraz będzie 350, także no mówię, no z górki. Już się powoli zaczyna z górki. Już mamy 66% wykonane ponad, więc... Ua! A zaraz będzie 70. Nie, w sumie. No nie. No będzie zaraz 70. Za jakąś dłuższą chwilkę, ale będzie. A 80 to będzie przy 400. Więc machniemy 80% tych trollów. Trollów. Troll championów. To jest najlepszy spot. Najlepszy. Najlepszy. Kurwa. Dobra. Okej. Dobra, dobra, jest. Jest pięknie. Jest naprawdę pięknie.
Ile to już? 350 pewnie uderzyliśmy. No już 7 troli temu. Aha! W sumie policzmy, ile to będzie. 350. Ile to procentowo? Chyba jakieś 70%, no. Czyli 70% za nami. Czyli co? Trzeba robić dalej. Do 80. Albo do 75. Powolutku. Matematyka. To jest takie przyjemne nawet. Mhm. Okej. Dobra, i co my mamy w końcu? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze 4 sztuki. Będziemy mogli głośno zawołać 75%. Tylko pytanie, no coś się, nie wiem, coś mniej tego, nie wiem, resp się zmniejszył może. Nie mam pojęcia. Chyba tak, chyba nie wiem, ludzie się powylogowywali, bo już godzina taka, że No, a tutaj my, no dobra, dobra, ciśniemy dalej. Bo chcemy no chociaż te no 80% machnąć. Ostatni i będzie, jest. Pięknie. Mamy 75% trollów zrobionych. I ciśniemy dalej. <clears throat> Dobra. No zaraz będziemy się. Zaraz pójdziemy. No. Łosiowaty jesteś. Pięknie, ciśniemy dalej. O Jezu, nawet pięknie zostawiasz, no kurde. Dobra, masz. No tak ładnie zostawiłeś, no to idź weź. Ej, pięknie nam idzie. As much as possible. Ostatnie minutki. Ostatnie minutki. <clears throat> Pięknie. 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 Nie no, fajne kółeczko się tu krąży. Dobrze, że tu mitki te wypadają. Dobra, ciśniemy.
Okej. Jeszcze może jakiś? Dobra, bo ten już się tutaj tak często obijał, że... Dobra, mamy wszystkie. Jeszcze 6 i mamy 80%. Nieźle. Nieźle, nieźle. Dobra. Tu już się nawet nie respi. Respi. No, to albo mocno przyspieszyliśmy te kółka. No nie gadajcie, że tu też. O mój Boże. Musimy zrobić chyba, nie wiem, ja sobie tu wrócę, bo... Nie wiem, jeszcze raz tu pójdę. No serio? Dobra, chociaż tu jedne, no to i tak mało, dobra. Dobra, biegnij, mordo, po prostu biegnij. Utani chór. No co? Dobra, i lecimy dalej. Ciśniemy. Nie wiem, u góry się nie zrespiło tutaj masa. Okej. Można i tak. Dobra, już mamy 80%, ładnie. Dobra, ostatnie 5 minut. Jak już wiecie, postanowione, że kurczę do 30, to do 30.
No i wyjdzie fajnie. Powiecie. Następnym razem, tak to sobie zaliczymy od razu tam wypad do depo i schowamy to wszystko i zakończymy w sumie te... Nie, jeszcze nie zakończymy. Jeszcze będzie czekało na nas ostatnie zadanie. Dark Apprentice w sumie. No dobra, no ten YouTube'owy task będziemy robić. Dobra, mamy giepeczka. Mamy kolejnego, dobra, dobra. Koniec. I tak koniec już. Pięknie, dobra. Super. Pięknie nam idzie to wybijanie. Tu troll nie będziemy się nim przejmować. Giepeczki oczywiście weźmiemy. Okej.
A nam tutaj zostało co? Ostatnie ile? Półtorej minuty, proszę Państwa. Dobra, robimy ostatnie kółko. A może? Mamy 85%? Mamy 85%. Dobra. To decyzja zapada taka, że kończymy teraz. No. Sobie tu klapniemy. Jeszcze te dwa. Te dwa i koniec. Jeden. Tu się zrespił też jeden. Dobra. Kończymy odcinek. Na razie, cześć.